Cześć, słuchajcie, przychodzę z skończonymi produktami. Na tapecie Agent Max WC Kaczka. I WC Kaczka, proszę Was, jest niebieska. I teraz powiem Wam, że to jest jeden z tej półkowej, z ceny półkowej detergent. I wiele już miałam tych agentów Maxów, ale ten, powiem Wam, błękitny to całkiem, całkiem sobie. Niczego, chciałam powiedzieć, niczego sobie. Zalałam muszlę, zostawiłam, no powiedzmy na te 10 minut i wystarczy, że spłukałam i powiem Wam, że jest ok. On nie ma błękitnego koloru, ma taki szklisty biały. Pachnie chemią, ale nie tak mocno, żeby tam, wiecie, przeszkadzał ten zapach. Nie, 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 jest w nim w porządku. Także powiem Wam, że no takie dobre 7 na 10 bym dała. Także jest spoko. No i tutaj <clears throat> płyn AA, czyli Green Pharmacy, słuchajcie, to jest któryś już z rzędu Green Pharmacy, któryś, nie wiem, drugi albo drugi to na pewno, tylko nie wiem, czy nie trzeci. W każdym razie żurawina, ogórek? Nie wiem, żurawina na pewno, a kora dębu, przepraszam, nie doczytałam, kora dębu. I teraz słuchajcie, no ja akurat korę dębu toleruję, to znaczy mój organizm toleruje w sensie takim w kosmetykach, więc no powinnam być zadowolona i tu żurawina też spoko. No jednak ten płyn tak nie do końca spełniał moje oczekiwania. No nie odświeżał mnie w tych naszych miesięcznych dniach kobiecych, więc no daję mu takie 4, w maksie 5 na 10. No nie do końca to jest to, czego oczekiwałam od niego. Także taki dzisiaj na pół na pół ten filmik. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.